Dzisiaj mamy na tapecie Land Rovera z silnikiem V osiem B M W i wymieniam właśnie uszczelki pod, kurde, jak się to nazywa po polsku, rocker cover gasket. <laughs> Kurde, miałem pełno filmów ponagrywanych różnych fajnych aut. Niestety dysk szlag trafił, także wszystko poszło. I już nie będzie więcej, także muszę od nowa nagrywać nowe. Szkoda, że z Audi mi poginęły fajne filmy. No nic, biorę się za te uszczelki. Pokryw zaworów, o, przypomniało mi się po polsku. Nie wiem, na ile da się pokazać, ale uszczelki już sporo ciekły tutaj. Dużo oleju na świecach. Także na czas robota, bo wszystko leje się wszędzie olej. No i jedna strona ogarnięta. Tu uszczelka wymieniona już, nówka. Yy, teraz biorę się za tą stronę. Tam wszystko wymyte w środku było, bo tam syf. Ogólnie widać, że olej był niezmieniany za często. Straszny nagar, taki zaschnięty, stary. Teraz tu miarkę od oleju trzeba będzie odkręcić z boku. Ten dekielek plastikowy cały, no i wyjechać tą stroną jeszcze. Uszczelka była normalnie plastikowa. Sama się łamała w palcach. Z tej strony jest dokładnie to samo, co i z tamtej. Świece pływają normalnie w oleju. Przez to, że uszczelki już takie są stwardniałe, normalnie plastikowe. No i wszystkie śrubki odkręcone, podkładki powyciągane, żeby nie pospadywały. Ten plastik odpięty, to dzięki temu można te kostki całe wziąć na bok, żeby to nie przeszkadzały przy wyciąganiu. Tutaj jest odpięta ta miarka od oleju. Myślę, że tyle to powinno się zmieścić, tutaj wyjść. Jak nie, to trzeba będzie ją tam z o-ringa wyciągnąć całą do góry. Także zaraz się okaże, czy tutaj wyjdzie. To tak miejsca nie za wiele, ale myślę, że powinno być. Z tamtej strony było dużo gorzej, bo tam jeszcze jest ta pompka, to wszystkie przewody. Myślę, że tu powinno być dużo lepiej. Ważne, żeby potem przy wkładaniu nic nie przyciąć. Dobra, przetrę tam jeszcze, żeby żaden syf tutaj nie wpadł do środka na wałki.
No i widać tutaj, że jest tak samo jak z lewej, tak i z prawej. Ten nagar cały stary, olej nie był zmieniany za często i tak wygląda to jak wygląda. Pełno wszędzie oleju stoi, świece całe zalane olejem. Wszystko tu podciekało. Także nowe uszczelki wlecą. Tak wygląda pod spodem dekiel cały. Wszystko takie ciapowate, stare. Uszczelki pewnie znowu plastikowe, aż, aż rzucę okiem. Jak ta uszczelka tu się prezentuje. Jak ją dam radę zdjąć. Tak wygląda pierwsza uszczelka, ta wewnętrzna. Normalnie pęka jak plastik, proszę bardzo. Nie nadaje się to do niczego. Dlatego olej podcieka, bo to, to w ogóle nie uszczelnia już. Z gumy zrobił się plastik. Popękane całe. No i gotowe. Można odpalać.